Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem NomadPL i zapraszam do kolejnego przeglądu miesięcznego skrzynek na opencaching.pl. Mamy miesiąc luty, właśnie się mija i on. Dla was to będzie już 28, czyli ostatni dzień lutego. Także rozpoczynamy od dnia 2 lutego, bo 1 lutego nie było. I tutaj, jak widać, mamy geościeżkę przyrodniczą Bobrówka. Może to jeszcze raz nie nagrywać, przepraszam, bo ja przed chwileczką nagrywałem, ale nie nagrywałem wam obrazu z Open Caching, przepraszam. Tego czwarty. Czwartego to mamy takie dwie skrzyneczki, widok na Gorzów i energia przodków. Piątego jest identycznie, plus finał geościeżki gorzowskie Smoki. Szóstego mamy zrzutka dla Weskra, przepraszam. I geościeżkę o nazwie Benisie, plus dwie skrzyneczki takie osobne. 7 luty. Pałace i dwory Wielkopolski. To jest skrzyneczka, geościeżka i to jest skrzyneczka numer 213 z tej geościeżki, czyli Karczewo. 8 lutego to mamy takie pomniejsze skrzyneczki, między innymi, bo bardzo zaskakująca nazwa, może nie zaskakująca, ale ciekawa nazwa, czyli Ptasi Port. Mogę ją wam pokazać mniej więcej. Nie ma nic ciekawego w niej, ale mogę wam pokazać tą geościeżkę, jedną z skrzyneczek tej geościeżki, ścieżka przyrodnicza Bobrówka z tego 2 lutego. Tak ona mniej więcej wygląda. Okolica oczywiście. Jakby ktoś był zainteresowany. A my przechodzimy do kolejnej geościeżki, która była 11 lutego, czyli Hewelion. Tak ona mniej więcej wygląda. Tutaj Szlakiem Lwa Heweliona. Tak to mniej więcej wygląda. To jest ten Hewelion cały. Ten pomnik taki tego Heweliona, który jest w Gdańsku akurat. I tych skrzyneczek jest, już wam mówię, tych skrzynek jest, nawet nie wiem, ile jest tych skrzyneczek, ile jest tej ilości tych skrzyneczek, ale tutaj mamy jeszcze fajną mapę, między innymi, bardzo ciekawą. O jest, przepraszam, jest 11 skrzynek. 11 skrzynek jest, dobra, idziemy dalej. Mamy też skałki tutaj, wychodnie skalne i też szlak partyzantów AK Obwodu Wołodowa. I tutaj mamy tych skrzyneczek aż 5, jak dobrze widzę, tak? Nie, 3, 4, bo ta piąta to jest kolorowe Świętochłowice. Dalej. Mamy jeszcze w 11 mamy Stodoła Pomnik Przyrody. 12 mamy takie poboczne skrzyneczki, które się... Mogę na przykład tą wam puścić. Czyli źródło wody grodzickiej GNM. Nie wiem, co to jest za skrót. Może będzie tutaj. Zaraz zobaczymy. To jest Grodzic. Naturalny? Nie. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co to może być za skrót GM, GNM. Idziemy dalej. 13. Mamy tutaj trzy skrzyneczki, czyli wieża obserwacyjna między innymi, widokiem na plażę i ogród rzeźb Juana Soriano. Tą sobie weźmiemy na przykład, albo tą wieżę obserwacyjną, ona może lepsza. I to jest na Helu. Ja chyba wiem, która to jest wieża. Kojarzę ją przynajmniej.
Taka ciekawostka, bardzo możliwe. Na pewno będę jechał na Hel rowerem, to jest pewne. Ale jeszcze nie wiem, jaka będzie ona. Jaka to trasa będzie dokładnie, o. Ale na pewno ewentualnie wtedy tą skrzyneczkę sobie zobaczymy i ją zobaczę. I mamy 14, czyli nasze ulubione Sopot Wylimki. Aż cztery skrzynki do tej ścieżki. To już jest 148 Sopot Wylimka. Plus Hrubieszów tutaj są. Zobaczymy, jak wygląda ta ścieżka, bo dawno jej nie wypatrzyliśmy. Ona pewnie będzie szła do Helu. Bo widzicie, jak ona tutaj mniej więcej wygląda. Tutaj mamy ją. To jest na molo, jeszcze dalej. Ale ciekawe. Zobaczymy sobie, gdzie jest ta to seria skrzynek mająca na celu przybliżenie architektury Sopotu. Tak mniej więcej wygląda. Przypomniałem wam, jakie co to jest za ścieżka. Dalej, 15 lutego. Tutaj mamy w lubelskim Zamość i Szczebrzeszyn. Między innymi. Pokażę wam Szczebrzeszyn, jak ona mniej więcej wygląda. Tu mamy ten pomnik. O, przepraszam. Mamy pomnik i mamy też tablicę. Ale nie będę wam spoilerował, co to ten 16. Tutaj mamy tylko 4 skrzyneczki plus geościeżkę losuj, ukrywaj, znajduj Vol 2. Zobaczymy, co to jest.
To jest we Wrocławiu. Taka sobie skrzyneczka we Wrocławiu. Dalej. Jeszcze mamy 16, tak, jeszcze mamy 16. Tutaj mamy dalej Gilów, Tropcin, czyli takie skrzyneczki miast w Lubelskim. Dalej. Rib. Tak się nazywa skrzyneczka jeszcze, która była w 16 w Zabrzu. I ona pewnie to jest skrót od tego Wydziału Inżynierii Biomedycznej. Ale R co oznacza? Bo domyślam się, że to jest wydział, że to jest coś inżynierii biomedycznej. Albo robotyka? Patrząc na logo. Nie wiem. Nieważne, ale jest taka sobie skrzyneczka, to możecie sobie zobaczyć, ci co są ze Śląska. Dobra, przechodzimy sobie do 17. Szczęsny obronił. Między innymi zobaczymy sobie to. Tak to mniej więcej wygląda. Dobra, to troszkę przyspieszamy. I pokażę wam kolejne Sopot Wylinki, czyli 150, czyli mamy 18. 150 skrzynka, 150 Sopot Wylinki. Potem mamy geościeżkę. Wejherowskie godziny. I to tylko dwie skrzyneczki z tej geościeżki. Potem mamy Szlak Nostalgii. Też geościeżka to jest 19. Dodatkowo jest mozaika, ulubiona moja skrzyneczka, moja geościeżka. Ale to szczecińskie mozaiki, ale ogólnie uwielbiam skrzyneczki mozaikowe. I tutaj mamy takie osobne ścieżki. Tutaj mamy Own Cash, można sobie ją zobaczyć. Gotowe do ukrycia. Gotowa do szukania, przepraszam, czyli sekretne liczby w Gdyni.
I dalej. Przejdziemy sobie do 21. Tutaj mamy Wielkopolskie, czyli Żermie i Borba. Bobra, przepraszam. Dalej nie było nic ciekawego. O, Pałac w Prosnej, o. To może być ciekawe. Ale bez żadnych zdjęć. <laughs> Ja uwielbiam zdjęcia na skrzyneczkach, bo przybliżają architekturę tej całej skrzyneczki. I tutaj mamy mrocznie i klimatycznie 23. Milczenie owiec. Takie coś. Bardzo duży opis, długi. Jak ktoś chce, to sobie może sobie poczytać. Pozatrzymywać sobie i poczytać. Zdjęcia są, ale są to spoilery, więc wam nie pokazuję. Idziemy dalej. 25. Tutaj będziemy mieli geościeżkę na pewno, ale jeszcze zanim to będzie dookoła Polskiego Parku Narodowego. Aż jestem ciekaw, co to jest. Granica, jesteśmy na granicy bagna Bubrów. Bumnów, wszystkiego. Czy Bumnów? Bumo... Tutaj. Pod Chełmem, o. <laughs> Ale mnie interesuje geościeżka 25, czyli Wilcze Echa. Tutaj wam pokażę całą geościeżkę. Bo ona tutaj tak fajnie idzie. Jak widać. Bartoszyce. Czyli to jest Warmia Mazury. Pod granicą zaraz. Jest 18 skrzyneczek. Tutaj mamy opis, sobie poczytajcie, jak chcecie.
I tak to mniej więcej wygląda taka sobie geościeżka. I mamy tutaj już ostatnie ścieżki, skrzyneczki, Ryszarka, pomnik. Mamy kolejne takie miastowe geościeżki, geoskrzynki, czyli pojedyncze miasta w Lubelskim przez Grafena dodane. Dodatkowo 25 też. Szlak nostalgii też dodatkowa skrzyneczka jest, czyli jelenie w terenie. Potem mamy 26, Dąb Janusz. Piękny pokój wykrzywiany i mamy ściany mówią. No i mamy 26, ostatnie trzy skrzyneczki mogę wam już powiedzieć. Są to Pałace i Dwory Wielkopolski. Dwie skrzyneczki, czyli Pakosław i Goliewo. I dzisiaj, przynajmniej dla mnie dzisiaj, 27, ostatnia skrzynka. Jest to ulica na cześć Zygmunta. Nie wiem którego. Krasicki, o, <laughs> Zygmunt Krasicki. W Warszawie. Ciekawe, gdzie to dokładnie jest, zaraz zobaczymy. Bo nie ukrywam, że w tym tygodniu jadę do Warszawy, ale chyba tutaj nie będę. Nie, chyba mnie tutaj nie będzie. W tej części Warszawy. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku tego przeglądu geościeżkowego, geocinkowego, lutowego w tym miesiącu. Jak widać, było dużo ciekawych skrzynek, ciekawych ścieżek. Było też dużo wyimek nowych, co pod wyimki, tych naszych ulubionych. Zobaczymy, co nam przyniesie przyszły miesiąc. Może coś mi się uda w końcu nagrać z tych skrzyneczek. Mam taką nadzieję. I co?
Jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. My się będziemy widzieć już w kolejnych miesiącach, przeglądach miesięcznych, ale też w kolejnych filmach na tym kanale i na streamach. Ja się wam żegnam, do zobaczenia i trzymajcie się. Hej, hej!